Pola widzenia.
Nagrywaj.
Cześć!
Chuja widzę!
Moment. Ile, ile jest?
Co?
Odpalać?
Ty, kurwa.
Pal ją!
Moja lampa to kurwa widzi stąd.
Cześć, poczekaj chwilę, Daniel, jeszcze.
To dwie minuty.
No to dwie minuty poczekamy. No to dwie minuty poczekamy.
Adam?
Jak ty to ustawiłeś?
Lampę mam po ptakach.
Ustawiona. Jest dobrze ustawiona.
Odwrotnie.
Ale ma rozbieg kurwa po przeciwnych kątach. Jest dobrze.
Dobrze jest. Gdzie jest?
Pal, go pal teraz.
Palią! Będzie bum!
Rafał! Szykuj się tam!
Poszły! O,
Patrz tam to!
Palił to! <laughs> Troszkę napierdala.